To jak to jest żyć w cieniu Kronik Myrtany? Ile czasu zajmie przeproszenie każdego z nich za twoje machinimy?
Słabe.
Przepraszam Andrzeja Dymę za to, że obejrzał moją machinimę.
Czym się kierujesz przy wybieraniu tematyki swojej działalności? Klikalnością czy kasą z donate'ów?
Witaj, piękna nieznajoma. Masz coś dobrego do jedzenia?
Tak, zapraszamy do sklepu. Przepraszam, mam kolejkę.
Gościem Andrzejka jest Geekeusz, youtuber tworzący wideoeseje o serii gier Gothic, twórca modyfikacji Historia Neka oraz niegdyś streamer, bo ostatnio coś mu się nie chce streamować. Gratulujemy 10 tysięcy subskrypcji.
I cyk, wlatuję sobie do studia. Dzień dobry. Tutaj Geekeusz dzisiaj ze mną. No, to zatańczmy, jak Bollywood. To wystarczy. Ale dobra, jeszcze podejdźmy chwilę. P, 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 P. Dobra, nie chce mi się. Geekeusz!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Jebeusz z kanału Jebeusz i dzisiaj pokażę wam, jak ludzi na...
Teraz uspokój się, to jest moje show. To ja jestem prowadzącym.
No to zaczynaj, bo kurde, czekam i nic się nie dzieje. A ta woda nie miała być dla nas? Do której kamery mam mówić? W ogóle co ty w ogóle? Skąd ty masz pieniądze na 5 kamer?
Donate'ów.
Kiedy to ostatnio streama robiłeś? No właśnie.
Na niebieskiej stronie.
A, no dobra, no to faktycznie.
Wczoraj. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Poczekajcie. Internet niestety budżetowy jest. Chcesz zadać mojemu gościowi pytanie i mieć pewność, że ci na nie odpowie? Zapisz się do moich wspierających. Link jest w opisie. Odpowiem na wasze wszystkie pytania w specjalnym filmie dostępnym tylko dla was. Wspierających. Nie czekaj, zapisz się już teraz.
To było intro, tak?
Mhm.
Okej.
Dzisiaj moim gościem jest Gejebeusz. Gejbusz, Gejben, Gejebusz.
Nie wiem, gdzie mogłem mówić, do której kamery?
Każdej.
Cześć, witam wszystkich bardzo. Gdzie była piąta? Serdecznie.
No i to.
<laughs> No jak widzicie, zostałem zaproszony do jakiegoś słabego show, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja ci dam słaby.
Słuchaj, a powiedz mi jedną rzecz. Dlaczego szklanki są puste? Jakby...
Co prawda, no, jak widzicie, zrobiłem tutaj mały poczęstunek, ale no, budżet nie pozwolił na wodę. Musisz sobie ją wyobrazić, tak jak wyobrażasz sobie popularność swojego kanału.
Mhm.
Mhm.
Okej.
Powiedz mi, czym się obecnie zajmujesz? Kim w ogóle jesteś? Czy no name? Tak.
Siema, jestem Geekeusz, mieszkam w Krakowie, tworzę filmy w sieci już 10 lat, prawie 11, w marcu będzie 11. Z Gothica jednak ten czas jest trochę mniejszy, no bo tych filmów tworzę tam, nie wiem, z 8-7 lat. No i co? No, zajmuję się wszystkim po trochu, słuchaj. Tu prowadzę projekt, tutaj robię filmy, tutaj liczę drzewa, jakby każdy znajdzie coś dla siebie na tym kanale.
To bardzo ciekawe. Anyway, zawsze daję jakieś wyzwanie gościom.
No.
Skoro jesteś fanem Gothica, to udowodnij to. Zadzwonisz i zamówisz jakieś jedzenie. To będą teksty z Gothica.
Sekret smaku, dzień dobry, proszę.
Witaj, piękna nieznajoma. Masz coś dobrego do jedzenia?
Tak, zapraszamy do sklepu. Przepraszam, mam kolejkę.
Użyj jak najwięcej jeden. <laughs>
To były dwa. Dobra.
No dobra.
Dzień dobry, mam kolejkę, zapraszam do sklepu.
Nie chcę mi się znowu gadać, przepraszam.
Witaj, masz coś dobrego do jedzenia? Jak mam użyć więcej tekstu z Gothica, jak po pierwszym, lepszym, tym dobra, jeszcze ostatni raz, do 3 razy. Czy mógłby mi pan coś polecić?
Kebaby, burgery. Burgery mamy w krafcie, steki, również kebaby w trzech postaciach, bułka, pita, boksy.
Okej. A jaki jest koszt?
Jeśli chodzi o kebaby, to od 20 zł wzwyż. Chyba że boks jest najtańszy, mały za 18.
Cholernie drogo. Musiałbym się zastanowić w sumie. Chociaż w jakiej cenie były te za 18, te zestawy?
18 zł najmniejszy, tam pan ma wtedy 100 gram mięsa, frytki, kapusta kiszka, ogórek kiszony, pomidor, cebula i sos kebabowy.
Okej, 18 bryłek to uczciwa cena. No dobra, no to chyba bym to poprosił.
Jakie mięso będzie?
A jakie mam do wyboru?
Kurczak i wołowina, można pomieszać.
Pomieszajmy.
Dobrze, i to będzie odbiór osobisty?
Tak.
Proszę, halo, halo.
Tak.
Tak, i na wynos pakujemy, tak?
Przerywa mi pana.
<laughs> On będzie odzwaniał teraz.
I co ja mam powiedzieć? On dzwoni do mnie i co ja...
Mówiłem, mówiłem.
Co, odebrać mam? Dobra, odbieram. Dzień dobry, coś przerwało.
Halo, halo, tak, zapraszam za jakieś 12 minut.
Dobrze.
Okej, no dziękuję.
Do widzenia.
Co ty zrobiłeś? Przygotują jedzenie, nie przyjdziesz.
<laughs> Czy można anulować to zamówienie ostatnie? Bo zobaczyłem, że mam w lodówce obiad w sumie babci, więc bym zjadł i...
O, dobrze ci poszło. Dobrze ci poszło.
<laughs> Skąd wiesz, jak mi poszło?
Czuję.
To jest przez tą kamerę.
Aha.
No
Dobra, czas na pytania, niewygodne. Pamiętaj, że przysługuje ci możliwość nieodpowiedzenia na jedno pytanie.
Mhm.
Pierwsze pytanie. Jaki masz ulubiony film? Mój film.
Twój ulubiony film.
Mój film.
A jak cię nie oglądam?
To zacznij teraz, wyjmuj telefon i patrz.
Jak się ten twój kanał nazywa? Gothicowo Andrzeja Dyma?
Ja dymam cię.
Gothicowo Andrzeja Dyma.
Wyjaśnijmy coś, to nie community mnie dyma, tylko ja dymam, nie? Jakby.
Historia Marvina... Nie, żartuję, jednak nie to. Czekaj, było coś takiego. O, gameplay z dzieje Khorinis, wersja testowa z wycieków plików. Mam obejrzane prawie ponad połowę, a film trwa 31 minut, więc myślę, że jak nie jeden widz, myślę, że no sporo czasu spędziłem na twoim kanale wtedy, na tym filmie.
No, watch time nawet okej, nawet dobry. Mogłoby być lepiej, wiadomo. Musisz nadrobić troszkę. No, taka jest prawda, no nie ma co się śmiać, no. Przychodzisz, słuchaj, do programu jako gość i mówisz, że prowadzącego nie oglądasz, no to słuchaj, słabo, słabiutko, nie? To tak niekulturalnie. Dlatego teraz wody nie masz.
Głupcze!
No.
<laughs> Nic by to nie zmieniło. Jakbym nawet był twoim największym zagorzałym fanem, to i tak myślę, że tej wody by nie było i budżetu ci by to nie podniosło.
Wtedy dałbym ci tego się napić, no.
Głupcze!
No. Dlaczego przestałeś robić machinimy? Machinimy. Jak to się czyta, napiszcie w komentarzu, bo nie wiem.
Machinimy. Proste, no bo mi się nie chciało, w sensie... Jakby to wam w skrócie powiedzieć i tobie, panie prowadzący. Generalnie robienie filmu w postaci machinimy trwa bardzo dużo czasu. Najpierw trzeba napisać scenariusz jakiś konkretny, mieć jakąś wizję przede wszystkim. Miałem dużo pomysłów kiedyś tam, no można powiedzieć, że w dzieciństwie, bo jak robiłem machinimy, no to chodziłem gdzieś tak no, do gimnazjum, do pierwszej klasy chyba gimnazjum, no to tam różne miałem pomysły, żeby zrobić coś ciekawego, kreatywnego. I jeżeli mam być szczery, no to machinimy dla mnie były męczące pod kątem produkcji, no bo to wymagało ode mnie, nie wiem, no dużo czasu, przede wszystkim jeżeli chodzi o pisanie scenariusza, przede wszystkim jeżeli chodzi o nagrywanie ujęć. Nagrywanie ujęć było w sumie najgorsze, bo scenariusz to tam, wiecie, tam małe piwo, ale nagrywanie ujęć było zdecydowanie najgorsze. No i w zasadzie to tyle, no po prostu wstawaj!
Magu.
Już? Skończyłeś?
Jeszcze nie skończyłem. No, więc jeżeli chodzi ogólnie, to nagrywanie ujęć było najgorsze, montaż też, no bo wiadomo, trzeba tam dodać jakieś efekty, dobrać muzykę odpowiednią, więc głównie to czas był problemem, no ale mam ochotę czasami zrobić, tylko wiem, że z czasem będzie gorzej. Taki projekt wymaga ode mnie poświęcenia, a nie chcę się powtarzać, wiecie, o co chodzi.
A żeś się rozgadał, ja
Staram się udzielić wyczerpującej odpowiedzi, żeby twoi i moi widzowie, którzy...
Ale to nie jest egzamin na studiach ustny. Nie matura. Jeszcze jakieś pytania?
W sumie mam pytanie. Ile cię kosztowało to lokum?
Zniżki miałem.
Studenckie? Przecież nie jesteś studentem.
No ale miałem zniżki jako wierny klient Booking.
Nie wiedziałem. No dobra, no to już tyle ode mnie pytań, już mnie nic nie interesuje.
No. Okej, no Masz ponad 8000 subskrybentów, nie?
Po prostu idź tam.
Czy ile już? Powiedz mi, mój kochany Jebeuszu, ile czasu zajmie przeproszenie każdego z nich za twoje machinimy?
Słabe.
Wiesz co, biorąc pod uwagę, że Machinimy oglądał odsetek tych osób, no to niewiele czasu, no bo myślę, że tych osób można policzyć na palcach dwóch rąk, jeśli mam być szczery. Ale jakbym miał być z wami szczerym, no to na pewno za każdą tutaj przykrą, słabą machinimę mogę was tutaj serdecznie przeprosić globalnie, ponieważ po czasie za niektóre machinimy jest mi wstyd, ale tak jak mówię, to jest kreatywność osoby, która była młoda, która chciała po prostu gdzieś tam coś stworzyć nowego i w zasadzie to tyle, jakby nie mam tutaj nic do dodania.
No to może zacząć przeprosiny ode mnie.
Oglądałeś moje machinimy?
Tak.
Dobrze, to jaka jest twoim zdaniem najlepsza i najgorsza?
Ostatnia i ostatnia.
<laughs> Jak ostatnia i ostatnia, ale w sensie
No zrobiłeś ostatnio to z Kwachodronem bodajże.
to było w Blenderze animacja w formie takiego shitpostu, a Machinima to wiesz.
Proszę nie zaczynajmy dysputy, co jest machinimą, a co nie jest machinimą, bo nie mamy czasu.
<laughs>
Pytanie, czy machinima jest na silniku tylko gry, czy jest może też z wykorzystaniem narzędzi zewnętrznych? Najgorsza, bo... A najlepsza, bo najkrótsza. <laughs>
Dobra.
To przepraszasz mnie, czy nie?
Za co?
Za machinimy.
Słabe.
Czekaj. Ja cały czas mogłeś tak spontanicznie to kurwa wymyślił. Pomyślał, kurwa. Lecisz jak z jednej rury. Jakie było pytanie?
Przeprosisz mnie za machinimy w końcu, czy mam ci przypierdolić tą szklanką?
Też w sumie przeprosiłem wszystkich, to ci
Ale wszystkich i nikogo jednocześnie. Masz się mnie konkretnie przeprosić.
Przepraszam Andrzeja Dymę za to, że obejrzał moją machinimę, która była jednocześnie najlepsza i jednocześnie najgorsza.
Mamy to! Ci wycinek na szortce, zajebiście. O to chodziło, taki był mój cel. Niektórzy youtuberzy Gothica mają spore wyświetlenia, suby, szacunek na dzielni, czy nawet znajomości, nie?
No.
Jak to jest? Jak to jest mieć tylko znajomości?
<laughs> No, miałem powiedzieć, ale nie chciałem przerywać, że...
Co ty masz?
Że co? Znajomości? Szacunek? Wyświetlenia?
Jakie było pytanie? Dobrze, no bo w sumie tak to bym nie był zaproszony na wywiad. Nie siedziałbym w sumie w bardzo ponurym i smutnym jak studiu. Nie miałbym tutaj paluszków, małego poczęstunku. No jakby znajomości są ważne, słuchajcie.
Byś się poczęstował, a nie.
Dobra, no w sensie to są chyba solone.
Skoro o znajomościach mowa, masz dziewczynę. Ta część twojego życia jest tak samo jak jakość studiów czy twojego kanału? Tak, no bo jakość twojej dziewczyny to nie mi oceniać akurat i nikomu to nawet ci nie waży.
Uważam, że jest lepsza. <laughs>
Szczerość to lubię. <laughs> Czym się kierujesz przy wybieraniu tematyki swojej działalności? Klikalnością czy kasą z donate'ów?
Ani tym, ani tym. Ja kieruję się tym, co mogę zrobić w Gothicu.
A był już szczery, no i znowu nie jest, no.
<laughs> Bo generalnie, jeżeli chodzi o filmy z Gothica, to jest taki problem, że czasami siedzę sobie na kiblu i się zastanawiam, co tutaj zrobić. Ja nie myślę sobie o tym, co tutaj kliknie, tylko ja sobie myślę, że no, mam 2 tygodnie czasu, żeby zrobić jakiś kolejny film i fajnie by było coś zrobić. I no jakbym robił to pod wyświetlenia stricte teraz, no to bym, no wiecie, o co chodzi. No, filmy byłyby bardziej takie, jak są.
No czyli pod kasę.
Nie, nie ma dużych zarobków z YouTube'a.
No ale zawsze są.
No jakieś tam drobne są, ale no co, to, że se kupię lizaka w jednym tygodniu, to nie znaczy, że nie wiem, ja jeżdżę Lamborghini.
Niektórzy nie mają nawet na piwo w jednym tygodniu, a ty masz na lizaka.
No dobra, no to słuchajcie, no jakby filmy, no myślę, że to jest dodatek.
No.
Chyba każdy z was chciałby robić coś, co wam daje, co jest waszym hobby i daje wam to jakiś tam nawet minimalny zysk. Jakby to jest takie spełnienie w pewnym sensie.
A ty nie potrafisz.
<laughs>
No, nie ma czego się śmiać, to smutne.
Nie no, jakoś to idzie.
Czy mocno ci szkoda, że nie możesz na przykład poświęcić 100% czasu albo więcej czasu na kanał, ale dlatego, żebyś miał czas, żeby ten kanał prowadzić, żebyś nie musiał na przykład pracować albo coś w ten deseń. Pójdziesz do pracy i będziesz miał czas, bo będziesz pracował i potem ten czas wolny ci się nagle skurczy i jak w tym czasie zmieścić i projekt modyfikacji, i YouTube'a. I coś, i na przykład dziewczynę.
No, wiesz co, powiem ci tak, nie słuchałem pytania, powtórz jeszcze raz. <laughs>
Nie będę powtarzał. Masz drugi kanał.
No.
Ci, którzy nie wiedzą, dzielnica gier.
Tak, tam się gra w gry.
Nie subskrybujcie. No i założyłeś drugi kanał.
No.
Dlatego, bo wstydzisz się swojego pierwszego?
Tak.
Mhm.
Czemu się wstydzisz swojego pierwszego?
Znaczy no dobra, po prostu jakby wiecie, Gothic, filmy z Gothica, no nie wiem, co by się musiało stać, żeby było, no nie wiem, no dobra, może Gothic Remake by musiał wyjść, jeżeli będzie w ogóle w jakimś tam stopniu dobry, co nie?
Będzie.
Więc jak będzie dobry, no to wiadomo, no to wtedy będę miał o czym nagrywać, ale Gothic 1, 2, 3, no to to są już tematy, że tak powiem, przeróbne na tym YouTubie, jeżeli chodzi o Gothica i nasz polski YouTube, więc no ciężko jest zrobić coś ciekawego, kreatywnego, jeżeli chodzi o tworzenie filmów, no.
No. To mi się odbije, jak myślę o tym Gothicu.
No właśnie mi też się niedobrze zrobiło teraz.
No. Bym ci zaproponował wodę, żeby przepić to chamstwo, ale niestety nie ma. Bo mówili, że 11 lat prowadzisz kanał. I machinimy, przeróbki, potem wideo eseje, czyli teraz. Masz takie jakby 3 stadia kanału.
Tak, no.
To co w takim razie myślisz, że takie Andrzejki prowadzą kanał od 3 lat i pomysły się im nie kończą?
No.
Bo dla ciebie to jest tak od tych 11 lat, nie
Przepraszam.
No.
dziwię się. Z mojej perspektywy, czy z naszej perspektywy, Andrzeju, dwóch, dalej jest o czym te filmy tworzyć. Dalej jest jakie tematy poruszać, które na przykład nikt nie porusza, bo to jest jakiś temat tabu, tak jak na przykład ostatnio, czy kobiety mogły przetrwać w kolonii karnej.
Mm. Mm. Mm.
To jest według mnie mocny temat tabu, ludzie po prostu kurwa, oczywiste rzeczy poruszasz.
Głupcze!
A takie na zasadzie gotikowcy podchodzą.
Tak, no.
I jest wiele takich tematów. Główne pytanie brzmi, co myślisz o moim kanale ze swojej perspektywy, kiedy dla ciebie Gothic jest
Zapominając o tym satyrycznym show na moment i mówiąc szczerze, ogólnie uważam, że twój kanał, jeżeli chodzi o Gothica, daje trochę powiewu świeżości. W sensie masz tutaj trochę takich elementów, które okej, robisz na swój sposób, ale robisz to w takiej jakby, nie wiem, strukturze, czy w takiej formie, że to się ogląda ciekawie po prostu. Jest to jakiś taki powiew świeżości, więc myślę, że
A co się mówi, że nie ogląda?
<laughs>
<laughs>
no dobra, jak czasami podeślesz mi, no to wejdę, obejrzę. <laughs>
Z łaski swojej.
Obejrzę jakiś film, no.
<laughs>
No ale nie, no tak, no ale jeżeli chodzi o mnie, no to wiesz, no dla mnie tematy z Gothica, no trochę ich kurde już było i staram się też w miarę możliwości nie poruszać takich oczywistych, ale czasami no jest ciężko. Czasami nawet zrobisz sobie, kurde, GEEKeusz, ranking handlarzy, nie wiem, ranking drzew w Gothicu, czy jakieś tam inne rzeczy, coś tam, wiesz, no zdarzają się takie filmy, ale to już mówię, wtedy jak już totalnie nie mam pomysłu, co mam nagrać, to sięgam po takie proste schematy, że tak powiem, jakieś topki, jakieś inne rzeczy, no. Tymczasem moje dwa ostatnie filmy, 50 po... <laughs>
<laughs> Abstrakcji.
Oh. <laughs>
<laughs>
Tworzysz moda do Gothica, jak już wielokrotnie chyba wspominaliśmy, nie wiem. Kroniki Myrtany, jak wam idzie?
Czekaj.
Co?
Kroniki Myrtany? Jak nam idzie?
Kroniki Myrtany. No jak wam idzie tworzenie moda?
No, idzie nam bardzo dobrze, tylko że my no, nie stworzymy Kronik Myrtany i to nie 2.0, tylko historia Neka. Silver Orb Team, jakby wiesz, to jest coś innego. Nie mamy Archolos tutaj na warsztacie. Chyba tutaj, nie wiem, ten drugi Andrzej, czy co ci układał pytania, chyba się tutaj popierdolił lekko.
Pomyliłem.
Neka?
Tak.
Tego co idzie, bo piekielniki. I go zabijają kryptoszczury.
Tak.
Historia bez beka, znaczy przepraszam, Neka.
Tak, to dokładnie.
Nie było ciekawszych postaci do zrobienia, do rozwinięcia,
No słuchaj, to jest jakby daje ci największe pole do popisu. Nie znasz jego głosu. Nawet nie wiesz do końca, jak on wygląda, bo nawet ten nek nie jest podpisany jako martwy nek, tylko po prostu <laughs> martwy nek, tylko po prostu martwy strażnik. Daje ci największe pole do popisu. Bo jakbyś wziął na przykład, nie wiem, przykładowo takiego Dextera i chciałbyś zrobić, nie wiem, historię Dextera mod 3.0, no to musisz, nie wiem, jak chciałbyś dobrze to odzwierciedlić, to fajnie by było też skombinować aktora, który oryginalnie dubbingował Dextera. No uważam, że byłoby fajnie wtedy. Nie mówię, że to byłby warunek niezbędny, no ale wiesz, no większe pole do popisu daje nam postać, której nigdy nie dało się zobaczyć i usłyszeć.
Nie przekonuje mnie to. Trochę mnie pytanie, popsułeś mi pytania w tym momencie.
<laughs>
To jak to jest żyć w cieniu Kronik Myrtany?
Dobrze, w sensie kroniki wyznaczyły pewne standardy, jeżeli chodzi o modyfikacje i jakby chciałbym, żeby więcej modyfikacji, które powstają, były chociażby w jakimś tam stopniu zbliżone poziomem technicznym, przede wszystkim technicznym do Kronik Myrtany. Dobrze mi się żyje w cieniu Kronik Myrtany. W sensie to Kroniki to jest bardzo dobry mod i ja czekam osobiście na 2.0, nawet miałem wywiad z Pawłochem odnośnie 2.0, dużo fajnych, ciekawych rzeczy się dowiedziałem.
Paweł, jakbyś chciał tutaj wywiad z nami, to zapraszam, nie? Jakby posprzątam specjalnie studio dla ciebie.
Nie zgadzaj się, kurwa, nic nie dostaniesz. Nawet nie dostaniesz, kurwa, picia nie dostaniesz.
Zgadzaj się! Paweł jest gwiazdą, okej? Jego trzeba porządnie ugościć, jemu wodę dam. To tobie.
<laughs> O kurde.
Tobie nie dam.
No, z kranu pewnie.
No ale dam.
Nie wiem, co ja tam mówiłem. No i to tyle, co mam tu do powiedzenia.
<laughs>
<laughs>
A czym się inspirowaliście w pisaniu fabuły? O, może Red Dead Redemption 2?
Nie.
Nie? Nie?
Nie, jakby ciężko powiedzieć, czym się inspirowaliśmy, bo jakby uważam, że mamy pewne niektóre schematy, które można, nie wiem, zaczerpnąć z innych gier, ale to mówię, jeżeli chodzi o schematyczność niektórych na przykład questów, ale ogólnie to nie mamy czegoś takiego, że stricte inspirowaliśmy się jakimś, nie wiem, filmem, jakąś inną grą.
Mhm. Mhm.
W niektórych questach można zobaczyć subtelne nawiązania do innych gier, ale fabułę Pisaliśmy na bazie tego, co znamy z Gothica, tego, jak to można poprowadzić, te różne jakieś tam intrygi. Były momenty, tak jak mówisz, że się zastanawialiśmy tam nad niektórymi grami i nie wiem, widzieliśmy jakiś potencjał, że można to zrobić na przykład, przykładowo coś jak w GTA 5, jakiś tam jeden motyw i że można tego questa w taki sposób poprowadzić, czy nawet to napisać w podobnym stylu.
Mhm.
Myślę, że tak, myślę, że mimo wszystko tak, ale takich stricte, że mieliśmy, nie wiem, usiedliśmy sobie pisząc scenariusz i pomyśleliśmy, że wiecie co, podobała mi się fabuła, nie wiem, Wiedźmina 1, zróbmy coś podobnego. To nie, to czegoś takiego nie było.
Mhm. Mhm.
Bardziej jakieś tam poszczególne elementy z gier, które można było, które nam się podobały i uznaliśmy, że można to przełożyć na Gothica, to myślę, że tak.
Mhm. Mhm.
Jak coś, to się nie zje, tylko fotel po prostu pierdzi.
Zjebałem.
Grzebałeś.
<laughs> Ja nie wiem, co tam jest z tyłu, bo nie mogę na to patrzeć, bo mnie oślepia. Teraz jak odwróć.
Też nie mogę na siebie patrzeć. Nie oślepiasz
<laughs>
twoim.
Nie wiem, po co masz te okulary. <laughs>
Bo bym oślep patrząc na ciebie. Wspomniałeś o GTA 5, czy będą napady w historii Neka?
Nie. Napady nie. Myślę, że napady nie.
Ty wiesz, dlaczego pytam.
<laughs> Myślę, że napady nie jest.
<laughs> Ja nie mogę powiedzieć, ale on wie. On dobrze wie.
<laughs> No, myślę, że jest, mówię, tak jak już mówiłem, że z niektórych gier pewne schematy nam się podobały i uważaliśmy, że na przykład w przypadku niektórych questów można byłoby coś wykorzystać, ale stricte takie napady, jak były znane w GTA 5, to nie.
No szkoda. Ja bym coś takiego zobaczył chętnie, że zbierasz sobie ludzi do pomocy, w zależności jak ułożysz sobie ludzi do pomocy, no to quest, znaczy napad albo się uda, albo się nie uda, albo uda się lepiej, albo gorzej.
Szkoda, no.
Znaczy wiadomo, że to jest mocno ściągnięte z GTA 5, ale to było fajne.
Nie wiem, czy mogę ci powiedzieć, w sensie, co mnie to obchodzi, co <laughs>
Najlepiej już nic nie mów. Jakie wyzwania masz prowadząc taki projekt? Bo ilu ludzi masz pod sobą aktualnie?
Aktualnie już chyba 22 osoby są, także to jest sporo osób, jeżeli chodzi o taką grupę amatorską moddingową.
Nice. Nice. Mhm.
No, nie będę ukrywał, mamy plany po wydaniu projektu Historii Neka na jakieś bardziej ambitniejsze też tutaj inne projekty, które wymagały nawet zrobienia czegoś od zera, od podstaw. No ale to mówię, to są na razie plany. Najpierw trzeba doprowadzić jeden projekt do końca i dopiero później myśleć o tym, co dalej. Jakie było pytanie? Generalnie głównie to wyzwania czasowe. Myślę, że chyba wszyscy mogą się z tym zgodzić, szczególnie z takiego bliższego otoczenia, a nawet nie tylko z bliższego otoczenia, tylko z tymi, co mam tam nawet jakieś rzeczy, nazwijmy to podpisane, jakieś tam inne obowiązki wokół tego, no to największym problemem jest czas, bo na prowadzenie takiego projektu w formie takiej, no charytatywnie, no to trzeba mieć bardzo dużo wolnego czasu i chcieć go poświęcić. No na szczęście mi i mojemu zespołowi tego nie brakuje. Mamy akurat pasję i taką chęć stworzenia czegoś.
No ale myślę, że największym wyzwaniem jest czas i też myślę, że na początku była presja, bo był moment taki, gdzie my chcieliśmy ogłosić ten pierwszy film nasz, chcieliśmy ogłosić zapowiedź naszego moda tylko po to, żeby dać ludziom informację, że ten mod powstaje i zebrać ludzi do pomocy, bo my byliśmy wtedy, nie wiem, 6 osób było wtedy w projekcie, więc wiesz, w 6 osób takiego moda próbować zrobić, no to wtedy jak robiliśmy to, miałem w głowie, że będą tylko 3 rozdziały i że to będzie bardzo krótki mod, coś, żeby to zrobić tak, wiecie, na nasze możliwości.
Mhm. Aha. Wow. Okej. Mhm. Możliwości. Mhm.
Ale z biegiem czasu, jak coraz więcej osób przychodziło i to przede wszystkim ambitnych osób przychodziło, no to ten projekt się rozrastał, rozrastał, rozrastał. Mamy już 5 rozdziałów i no obecnie pod kątem zadań, oczywiście mówię po raz kolejny niezaimplementowanych, więc ciężko mówić o tych zadaniach, że one już są, ale takich, które są napisane, no to nasza modyfikacja czasem powinna przewyższać Gothica 2, bo tych zadań jest po prostu więcej. Więc no, ten projekt urósł do takich rozmiarów i myślę, że presja po tym, jak media pisały artykuły o naszym modzie, o zapowiedziach, o tym, że powstaje taki mod, nawet ktoś tam rzucił jakąś frazę, że coś tam, czy to pokona kroniki Myrtany, coś takiego, jakieś, ja tak sobie myślę, no Jezus, jakby dziennikarze,
<laughs> Na pewno, <laughs> na pewno.
jakby dziennikarze sami robią taką bańkę, taki balon pompują, jakbyśmy faktycznie chcieli, nie wiem, przebijać tutaj kroniki i wyznaczać nowe standardy. No mówię, kroniki Myrtany ciężko będzie przebić, staramy się robić to wszystko jak najlepiej, w sensie tego moda tworzyć, ale kroniki ciężko będzie przebić, no jakby nie ma co porównywać tych dwóch modów, tam masz robioną mapę od zera, od podstaw, nowy zupełnie świat, archolos, nowy klimat, nowa fabuła, wszystko jest takie, wiecie, odrealnione od tego statycznego Gothica, który był. My tutaj wchodzimy w realia Gothica 1, z nutką świeżości, z nutką ulepszeń, więc to jest no, zupełnie inaczej, inne w odbiorze powinno być.
Mhm. Powiedziałeś, że to jest charytatywny projekt.
Tak, nie mamy żadnych tutaj projektów, jak się to nazywał tam, ten projekt taki, ten...
Patronite i inne takie zapomogi dla biednych, bezdomnych.
Tak, no to u nas nie ma takich rzeczy i nie chcemy, jakby wszystkie koszty pokrywamy z własnej kieszeni, jeżeli chodzi o jakieś tam utrzymanie serwera, utrzymanie tam jakichś innych, no nie wiem, stron, domen, wszystkiego pokrywamy z własnej kieszeni, no i nie chcemy brać w żaden sposób żadnych pieniędzy od nikogo, bo no, projekt jest jaki jest i my dołożymy wszelkich starań, żeby projekt wyszedł, ale są różne scenariusze, nie wiem, coś się może wydarzyć, coś może pójść nie tak i mam nadzieję, że nigdy to się nie stanie, ale wiecie, zawsze trzeba być po prostu ostrożny i mieć w głowie, że mogą być takie sytuacje.
No to na kogo zbieracie pieniądze? W jaki sposób chcecie uzbierać pieniądze, jak nie macie Patronite'a?
Na nikogo nie zbieramy pieniędzy.
No ale charytatywność na tym polega.
A, no to... <laughs> No to sorry, to trochę źle obrałem te słowa.
Come on! Come on!
Chodzi po prostu o to, że nie pobieramy żadnych... Robimy to w wolnym czasie, po pracy, po studiach, w wolnych chwilach i no robimy to za darmo, więc bardziej mi chodziło o to, nie pamiętam jak to się nazywało.
Niekomercyjnie.
No to niekomercyjnie.
To słowo powinieneś używać. Zacznij czytać książki i rozbudujesz sobie słownictwo.
No. Postaram się.
Tak jak powiedział Pingwin bodajże.
<laughs>
Kto wie, ten wie, pozdrawiam. <laughs> Easter egg. Czy tak jak w przypadku Machinima będziesz przepraszał ludzi za swojego
No.
Słabe.
komoda?
Nie, no teraz to już przesadzam.
Gomez.
Zapisz się do moich wspierających. Link jest w opisie.